Witam serdecznie, motywacyjna minuta z Kijkowego Szlaku. Dzisiaj 16 listopada 2015, poniedziałek. I dzisiejszy temat to nie przypadek. To nie przypadek, że wszyscy jesteśmy w tym punkcie życia, w którym jesteśmy. To nie jest przypadek. To nie jest jakiś zbieg przedziwnych okoliczności, niezrozumiałych, na które nie mieliśmy wpływu. To nie jest sytuacja, w której nagle gdzieś tam z kosmosu spadliśmy na Ziemię i tu się znaleźliśmy w takich okolicznościach. Myśmy te okoliczności stworzyli. Myśmy pozwolili, aby te okoliczności powstały wokół nas. Nasze reagowanie, nasze podejmowane decyzje, czy decyzje, których zaniechaliśmy, doprowadziły do tej sytuacji, w której jesteśmy. To naprawdę nie jest przypadek. I nie ma sensu rozpatrywanie tego w kategoriach czegoś, czy coś jest dobre, czy coś jest złe i tak dalej. Nie, tu nie o to dokładnie chodzi. Chodzi o to, że prawo skutku i przyczyny, że to prawo niezmiennie działa. Działa cały czas. I ten punkt, w którym jesteśmy, nasza satysfakcja dzisiaj z życia, to czy się realizujemy, czy się spełniamy, to czy mamy postęp, to wszystko zależy od tego, co robiliśmy troszkę wcześniej, co robiliśmy troszkę wcześniej, co robiliśmy troszkę wcześniej i od tego, co robimy dzisiaj. To są nasze wybory, to wszystko to są nasze wybory, dlatego to nie jest przypadek. To nie jest przypadek. Mówię o tym, choć jest takie niby to banalne, ale mówię o tym dlatego, że trzeba ze swojej głowy wyrzucić takie hasło przypadek. A jestem ofiarą. A nie ode mnie to wszystko zależy, prawda? Po prostu trzeba to wyrzucić z głowy. Wyrzucić z głowy. Wyrzucić. Nie ma sensu w ogóle takimi myślami sobie głowy zawracać. Tyle na dzisiaj. Trzymaj się. Do zobaczenia jutro. Hej.